Jan Paweł II często podkreślał w swoim nauczaniu, że pełnia człowieczeństwa przejawia się w ofierze, oddaniu się Bogu i poświęceniu się bliźnim. Rok po jego śmierci ta prawda staje się jeszcze bardziej czytelna. Jan Paweł II oddał się Bogu, Jezusowi Chrystusowi i Jego Kościołowi i wszystkim wiernym z prawdziwym poświęceniem. Karol Józef Wojtyła urodził się 20 maja 1920 roku w Wadowicach koło Krakowa w rodzinie Karola i Emilii Kaczorowskiej. Po trudnych przeżyciach w młodzieńczym wieku, nauce i pracy, studiach na Uniwersytecie Jagiellońskim i Seminarium Duchownym przyjął sakrament kapłaństwa w 1946 roku. Oprócz pracy duszpasterskiej pracował w 1958 roku został mianowany biskupem, następnie arcybiskupem krakowskim i w 1967 roku papież Paweł VI mianował go kardynałem Kościoła katolickiego. W 1969 roku odwiedził polskie skupiska w Kanadzie. Zawitał też do Calgary. W podróży po Kanadzie towarzyszyli mu wtedy ksiądz Franciszek Macharski, ksiądz Stanisław Dziwisz i biskup Szczepan Wesoły z Rzymu. W czasie pobytu w Calgary odwiedził Dom Stowarzyszenia Polsko-Kanadyjskiego, Dom Weteranów, złożył również wizytę w katedrze. Centralnym jednak wydarzeniem była msza święta sprawowana w kościele Matki Bożej Królowej Pokoju. Przybył tutaj ksiądz kardynał już około godziny 6 wieczorem. Spotkał się najpierw w domu sióstr dominikanek z dziećmi i młodzieżą ze szkoły polskiej, które w strojach narodowych powitały księdza kardynała również przy drzwiach kościoła.
Przewodniczył uroczystej koncelebrowanej mszy świętej. Obecny był również biskup Calgary Paul O'Byrne i kilkunastu księży z parafii kanadyjskiej. W czasie kazania kardynał Karol Wojtyła zachęcał zgromadzonych do wytrwania w wierze ojców, do zachowania tradycji chrześcijańskich i języka polskiego, bo w ten sposób, mówił, przyczynią się do ubogacenia kultury kraju, w którym przebywają. Przy końcu kazania przekazał wspólnocie parafialnej dar w postaci relikwii świętego Stanisława biskupa i męczennika. Relikwie te do dzisiaj znajdują się w krzyżu obok ołtarza w kościele Matki Bożej Królowej Pokoju. Dzień 16 października 1978 roku i wybór arcybiskupa Karola Wojtyły na Stolicę Piotrową otworzył nowy okres dziejów nie tylko w historii papiestwa, ale również nowy etap w historii narodu polskiego i Polonii całego świata. Pod przewodnictwem księdza proboszcza Edwarda Mroczyńskiego została zorganizowana pierwsza pielgrzymka z parafii Matki Bożej Królowej Pokoju w Calgary do Rzymu. Spotkanie z papieżem Janem Pawłem II było dla uczestników wielkim przeżyciem. Dzięki ofiarności i pracy parafian w Calgary po wybudowaniu kościoła zostały realizowane dalsze plany budowy, a mianowicie biura, plebanii i w 12 lat później sali parafialnej, której nadano imię Jana Pawła II. W katedrze w Calgary i we wszystkich kościołach miasta i na świecie wierni łączyli się z ludźmi dobrej woli całego świata w modlitwie o ocalenie życia papieża Jana Pawła II. W przygotowaniach do pierwszej papieskiej pielgrzymki do Kanady parafianie podjęli inicjatywę postawienia pomnika, który by również przypominał wizytę Karola Wojtyły w Calgary w 1969 roku. Głównym przesłaniem stały się słowa z pierwszej encykliki Jana Pawła II: Otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Pielgrzymka apostolska do Kanady objęła wszystkie prowincje. W swoich przemówieniach i homiliach papież Jan Paweł II dotknął najbardziej żywotnych problemów tego kraju, takich jak ekumenizm, prawo do życia, prawa człowieka, ideały młodzieży, moralność chrześcijańska, tolerancja religijna i wiara w nowoczesnym społeczeństwie. W czasie pobytu w Albercie papież Jan Paweł II sprawował uroczystą mszę świętą dla tysięcy wiernych zgromadzonych na lotnisku w Namao koło Edmonton. Na tę mszę udało się wielu parafian z Calgary razem z duszpasterzami i siostrami zakonnymi. Szkoła Polska w Calgary, która dzięki nowej fali emigrantów z Polski rozpoczęła przeżywać ponowny rozwój, otrzymała imię Jana Pawła II. Druga wizyta papieża Jana Pawła II w Kanadzie miała miejsce po zakończeniu apostolskiej podróży po Stanach Zjednoczonych. Papież spotkał się na krótko z Indianami Fort Simpson. W czasie homilii i przemówienia do zgromadzonych Jan Paweł II pochwalił Kanadę, że może być dla świata wzorem, gdy chodzi o obronę godności ludów tubylczych. W 1993 roku obchody Światowego Dnia Młodzieży zostały zorganizowane po raz pierwszy na kontynencie północnoamerykańskim. Do Denver w Colorado pojechała autobusem grupa młodzieży z Calgary. Towarzyszyli im duszpasterze ksiądz Zbigniew Olbryś i ksiądz Klemens Dąbrowski. Na jubileusz stulecia Polonii w Albercie Jan Paweł II przesłał specjalne życzenia i błogosławieństwo apostolskie. Pielgrzymka dzieci z zespołu Laetare, rodziców i opiekunów do dzisiaj jest jednym z najważniejszych wydarzeń w historii tego zespołu. Oprócz spotkania z papieżem Janem Pawłem II, uczestnicy pielgrzymki mieli okazję zwiedzić Rzym i Italię. Światowy Dzień Młodzieży w roku jubileuszowym miał miejsce w Rzymie. Centralnym punktem Światowych Dni Młodzieży była msza święta sprawowana przez papieża Jana Pawła II w Tor Vergata koło Rzymu. W tej liturgii wzięło udział ponad 2 miliony młodych ludzi z całego świata.
W niedzielę 6 września 2000 roku w czasie uroczystej mszy świętej na rozpoczęcie kolejnego roku nauki Szkoły Polskiej imienia Jana Pawła II biskup Fryderyk Henry poświęcił ufundowany sztandar szkoły. Od tego czasu ten szczególny znak towarzyszy wielkim wydarzeniom w życiu szkoły i społeczności polonijnej w Calgary. Spotkanie z młodymi z całego świata w ramach Światowych Dni Młodzieży w Toronto, Ontario było dla grupy młodzieży z naszej parafii doświadczeniem wiary Kościoła katolickiego powszechnego. Katechezy, spotkania i wspólna modlitwa, a przede wszystkim przyjęcie nauki papieża Jana Pawła II wskazującej na 8 błogosławieństw wypowiedzianych przez Jezusa było dla młodych ugruntowaniem wiary. Pielgrzymom z parafii Matki Bożej Królowej Pokoju w Calgary do Rzymu i Italii błogosławił Bóg szczególnie ciepłą pogodą i błękitem nieba. Wśród wielu gratulacji, życzeń i błogosławieństw, które otrzymali parafianie w Calgary, na szczególną uwagę zasługuje list z życzeniami i błogosławieństwem przesłany księdzu Janowi Otłowskiemu, budowniczemu Kościoła Matki Bożej Królowej Pokoju z okazji 60. rocznicy święceń kapłańskich. Od kilku lat w zajęciach Uniwersytetu Letniego Kultury Polskiej organizowanych przez Fundację Jana Pawła II w Rzymie uczestniczą przedstawiciele z naszej parafii. Wszyscy uczestnicy tych letnich sympozjów mieli okazję spotkać na specjalnej audiencji Jana Pawła II. W liście Sekretariatu Stanu Stolicy Apostolskiej z okazji 70. rocznicy Szkoły Polskiej w Calgary czytamy m.in. następujące słowa. Wspominając swój pobyt w Calgary w 1969 roku i pielgrzymki papieskie do Kanady, Ojciec Święty wyraża wdzięczność modlitwy za zachowanie wspomnień o tych spotkaniach oraz zgłębianie przez polską szkołę jego papieskiego nauczania. Całej wspólnocie polonijnej w Calgary dziękuję za podtrzymywanie trwałych więzi z Kościołem i szkołą. Życzę, aby misja wychowania, którą podejmują zapałem polskie rodziny dzięki współpracy ze szkołą, nauczycielami i parafią, przynosiła wiele dobrych owoców.
Wielki Tydzień, Wielkanoc i Tydzień Wielkanocny w ubiegłym roku był dla całego świata czasem niesamowitych rekolekcji, które głosił milcząco całemu światu swą postawą wiary i cierpieniem papież Jan Paweł II. W świetle Chrystusa Zmartwychwstałego 2 kwietnia 2005 roku o godzinie 21:37, gdy sobota dobiegała kresu i weszliśmy już w Dzień Pański w oktawie Wielkanocy i Niedzielę Bożego Miłosierdzia, umiłowany pasterz Kościoła Jan Paweł II przeszedł z tego świata do Boga Ojca. Jego odejściu towarzyszył modlitwą cały Kościół, zwłaszcza młodzież. Jan Paweł II był 264. papieżem. Pamięć o nim pozostaje w sercu Kościoła i całej ludzkości. Nauczanie papieża Jana Pawła II osiągnęło szczyt w encyklice o Eucharystii i w liście apostolskim Mane Nobiscum Domine, zostań z nami Panie, podczas roku Eucharystii. Papież Jan Paweł II pozostawił wszystkim niezwykłe świadectwo pobożności, świętego życia i powszechnego ojcostwa. Każdy z nas wspomina tę wielką postać. Tak wielu z nas miało okazję go widzieć, spotkać, słuchać, zamienić chociaż dwa słowa. Dzięki jego posłudze każdy z nas został w jakiś sposób obdarowany i ubogacony. Niech to wspomnienie będzie utrwaleniem pamięci o zmarłym Ojcu Świętym, wdzięcznością Bogu za Piotra naszych czasów i zachętą do powrotu do jego nauki i słów pomocnych na drogach naszego życia.
Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara. Musicie być mocni mocą wiary. Dziś tej mocy bardziej wam potrzeba niż w jakiejkolwiek epoce dziejów. Musicie być mocni mocą nadziei.